Podczas Międzynarodowych Targów Techniki Wojskowej I D E T dwa tysiące dwadzieścia pięć w Brnie fińska firma Patria zaprezentowała kołowy bojowy wóz piechoty A M V X P osiem razy osiem wyposażony w słowacką bezzałogową wieżę Turra trzydzieści. Pojazd ten stanowi rozwinięcie sprawdzonej platformy Patria A M V, oferując zwiększoną ochronę balistyczną i przeciwminową, lepszą mobilność oraz większą ładowność. Pojazd wyposażono w sześćsetdwunastokonny silnik wysokoprężny Scania D C trzynaście współpracujący z automatyczną skrzynią biegów Z F EcoLife. Wieża Turra trzydzieści opracowana przez słowacką firmę E V P U jest uzbrojona w trzydziestomilimetrową armatę automatyczną G T S trzydzieści N sprzężoną z karabinem maszynowym siedem sześćdziesiąt dwa milimetry oraz dwoma wyrzutniami przeciwpancernych pocisków kierowanych Konkurs. Integracja tej wieży z pojazdem A M V X P osiem razy osiem została przeprowadzona z myślą o potrzebach słowackich sił zbrojnych. Opcjonalnie istnieje możliwość integracji wieży z armatą Bushmaster dwa kalibru trzydzieści milimetrów czy pociskami przeciwpancernymi Spike.